Konferencję Elektromobilność dwa tysiące dwadzieścia zorganizowaliśmy, żeby przybliżyć samorządom lokalnym, władzom miast, gmin i powiatów temat szeroko rozumianej elektromobilności. Zaprosiliśmy bardzo zacne grono ekspertów do tej konferencji, którzy opowiedzieli o elektromobilności oraz infrastrukturze sieci ładowania samochodów elektrycznych w Polsce.
Praktycznie rzecz biorąc, elektromobilność podąża wielkimi krokami i nasz wkład w tę tą przyszłość. Wydaje mi się, że dzięki temu, że współpracujemy z Renault, która umożliwia nam sprzedaż samochodów stricte elektrycznych, no to jest nasz wkład.
Patronat honorowy nad konferencją objęła pani prezydent miasta Łodzi Hanna Zdanowska. Patronat merytoryczny Polskie Stowarzyszenie Paliw Alternatywnych, Polski Związek Przemysłu Motoryzacyjnego oraz Łódzka Agencja Rozwoju Regionalnego.
Elektromobilność jest jednym z rozwiązań dla przyszłości, dlatego że w tej chwili mamy bardzo restrykcyjne, określone bardzo restrykcyjnie przez Unię Europejską limity emisji C O dwa i branża motoryzacyjna nie ma właściwie żadnego innego wyjścia, tylko musi poszukiwać innych, nowych rozwiązań, które będą rozwiązaniami znacznie mniej emisyjnymi bądź zeroemisyjnymi. Jedną z nich z pewnością jest elektromobilność.
No, na wstępie chcieliśmy serdecznie podziękować i bardzo się cieszę z zaproszenia na konferencję, którą, którą organizuje firma Jaszpol. No, z perspektywy producenta stacji ładowania, którym jesteśmy, najbardziej cieszy mnie zróżnicowany skład uczestników tej konferencji, przede wszystkim, przede wszystkim paneli merytorycznych.
O, oczywiście dla Politechniki Łódzkiej temat elektromobilności nie jest nowy. Pierwsze publikacje dotyczące elektromobilności i napędów w pojazdach lekkich sięgają lat dziewięćdziesiątych tak naprawdę. I, i, i te badania w tej chwili są obecne w bardzo wielu obszarach. Tak? Elektromobilność jest takim tematem, który wchodzi w działalność naukową zarówno Wydziału tak zwanego elektrycznego, ale również Wydziału Mechanicznego. Cała automatyka i robotyka to jest taki temat przekrojowy.
W K P M G badamy trendy dotyczące między innymi motoryzacji. Co roku wydajemy raport Global Automotive Executive Survey, w którym przepytujemy członków zarządu największych firm motoryzacyjnych. Już od kilku lat jednym z głównych trendów, które nasi ankietowani wskazują, jest to elektromobilność w różnych odmianach. Czy to pojazdy stricte bateryjne, czy pojazdy napędzane ogniwami wodorowymi, także pojazdy hybrydowe. Miejsca tych, tych, tych trendów się, się zamieniają, zawsze jest to mniej więcej pierwsze trzy cztery trendy. Dodatkowo do tego grona dołączyła łączność i cyfryzacja, czyli decydenci widzą duży potencjał w tym, że pojazdy będą się komunikować ze sobą, będą Są już de facto źródłami różnych danych, które producenci chcą komercjalizować. Dodatkowo są to kwestie wpływające na bezpieczeństwo i to są te, te elementy na różnych rynkach traktowane jako priorytetowe.
I dzisiaj być tu, będąc tutaj, mając możliwość słuchać wcześniejszych prelekcji zaproszonych gości, po pierwsze pojawiły się też nowe przemyślenia, ale też stwierdziłem, że faktycznie fajnie, że jesteśmy, bo pokazaliśmy możliwość finansowania pomysłów na to, żeby rozwijać tą elektromobilność.
Naszymi partnerami było Renault Polska, Garo Polska, Gruau Polska oraz Veolia Energia Łódź. Serdecznie dziękujemy wszystkim uczestnikom za wzięcie udziału w naszej konferencji Elektromobilność dwa tysiące dwadzieścia.